Cześć człowieku! Jesteś chory? Coś tobie dolega? Moje gratulacje. Do tej pory skorzystałeś z takich rozwiązań, które nie podziałały. Masz już więc dość szerokie doświadczenia w zakresie tego, co się do niczego nie nadaje. Czas na to, abyś przetestował poradniki na zielarz polska kropka p l. Tam znajdziesz rozwiązania, które z całą pewnością pomogą Ci w odnalezieniu właśnie Twojej drogi do zdrowia. Zacznij od poradnika przeziębienia, infekcje, nowotwory, a później idź dalej. Zdobywaj wiedzę w zakresie potrzeb swojego organizmu, a on za to podziękuje Ci zdrowiem, dobrym samopoczuciem i fantastycznym nastrojem. Pozdrawiam i zapraszam na zielarz polska kropka p l.